Dzień dobry, nazywam się Mariusz Obiedziński i jestem nauczycielem muzyki w Szkole Podstawowej numer trzydzieści cztery. Ehm, znajduję się w studio nagraniowym obok mojej sali, oczywiście w szkole, w której pracuję. I z tego właśnie miejsca chciałbym przeczytać Wam fragment książki, której jestem autorem i którą wydałem w tym roku. Książka nosi tytuł Skrzypeczki płanetników i opowiada o przygodach rodzeństwa Tomka i Luizy, którzy za sprawą magicznych skrzypeczek przenoszą się do prasłowiańskich czasów. Posłuchajcie proszę. Naraz poczuł, że struktura zmurszałego drewna zaczęła się zmieniać. Skrzypeczki ożyły pod jego dotykiem. Chłopiec z wielkim przejęciem, wciąż nie unosząc powiek, muskał je pieszczotą pierwszej niewinnej miłości. Chcąc dokonać kompletnej metamorfozy, głaskał każdy detal, każdy zakamarek, każdą powierzchnię. Zagłębienia wyrównały się, starcze niedoskonałości odmłodniały, a struny naciągnęły. Wiolinista w końcu otworzył oczy i wpadł w zachwyt. Oto miał przed sobą antyk, który lśnił nowością, jakby prawieczny lutnik dopiero co zakończył natchnioną obróbkę. Niewiele myśląc, chwycił za gryf i pognał do swojej siostry. Nawet nie zapukał do drzwi. Pochylił się nad jej łóżkiem i szarpnął ją za ramię. Obudź się! Zasyczał szorstkim szeptem. Obudź się, to ważne! Co chcesz, człowieku? Odezwała się półprzytomnie. Daj spać! Zobacz, co się stało. Dziewczyna przeciągle ziewnęła i usiadła. Wyciągnęła ręce przed siebie, jakby wybierała się na lunatyczny spacer. Może jednak powiesz mi jutro, co? Nie, teraz. Skrzypce się odnowiły. Co? A skrzydeł przypadkiem nie dostały i nie pofrunęły do nieba? Prychnęła Luiza. Większej bzdury nie mogłeś wymyślić? Nabijaj się, nabijaj. Spójrz lepiej, uniósł instrument na wysokość jej wzroku. Zobacz, jak wyglądają teraz. Momentalnie jej sceptyczna mina rozbiła się jak porcelanowy talerzyk. O rany, to niemożliwe, jak to zrobiłeś? Podskoczyła. Skąd mam wiedzieć? Samo się zrobiło. No nie, no nie, no nie. Wstała i nerwowo zaczęła przechadzać się po długości pokoju. A nie mówiłam? Masz swój niezwykły podarek. Widzisz? Czary mary w pełnej krasie. Uspokój się, przecież nic takiego się nie stało. Na razie nie, ale mam złe przeczucia. Zatrzymała się i obejrzała swój medalion. Chyba się nie zmienił, już sama nie wiem. Co robimy? Budzimy dziadka? Nie, czekamy do rana. Ja na dół nie schodzę, bo tam grasują ubożęta, chowańce i bobaki. Na samą myśl mam gęsią skórkę na całym ciele. Wskoczyła do łóżka i opatuliła się kołdrą, wystawiając tylko czubek nosa. Ja dziś nie śpię. Posiedzieć z tobą? Nie, idź do swojego pokoju. Na pewno? Tak. Hej, nie chciałem napędzić ci strachu. Ale napędziłeś, idź już, rozkazała. Dobra, dobra, mruknął tylko i zawinął się na pięcie.
Dalszą część przygód Tomka i Luizy i, co bardzo ważne, Gniewomira znajdziecie właśnie w tej książce. Dla przypomnienia tytuł Skrzypeczki płanetników. Życzę miłej lektury. Bardzo dziękuję i wszystkich serdecznie pozdrawiam.